Cześć, witam Was wszystkich na kanale Zakładamy Ogród. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. W dniu dzisiejszym będziemy zakładali trawnik. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Wybrałem trawę firmy Substral. To jest trawa renowacyjna, czyli taka mocna trawa. Ja Wam zawsze polecam używanie mocnych traw, nie żałowania pieniędzy na trawie, ponieważ kupowałem również już tanie trawy i te tanie trawy problem mają taki, że szybko wschodzą, natomiast bardzo rzadko wyglądają i nie są tak gęsto i mocno ciemnozielono nie wyglądają. Ta trawa renowacyjna, czyli możemy robić z niej dosiewki, starczy nam do zagęszczania do 300 m2. Jeżeli będziemy wysiewali, starczy nam na około 150 m2. Otworzymy opakowanie, zobaczymy, jak wygląda, ale na pewno wygląda jak każda inna trawa, to się nie może różnić. No i tak jak zakładaliśmy, wygląda tak jak każda inna trawa. Przy czym zobaczycie, trawy mocne, czyli te trawy sportowe, trawy taka jak ta samozagęszczające się, nieco dłużej może wschodzą, ale efekt będzie bardzo ładny. Ja Wam pokażę za jakiś czas, bo teraz ma być ciepło, więc dzisiaj muszę wykorzystać ten czas, ponieważ mam już tu przekopane od jakiegoś czasu część dzisiaj dokończyłem, część mam przegrabioną, zaraz Wam tutaj pokażę, jak mamy zagrabioną, ale jeszcze użyję czegoś takiego, czyli jest to generalnie nawóz, długo działający nawet do 100 dni, do siewu. Ten nawóz jest tak drobnym granulatem, że można go zarówno wymieszać w siewniku z trawą i siać równolegle z trawą. Ja natomiast będę najpierw siał trawę, potem będę wysiewał nawóz. Zobaczcie, jakie to są małe, małe granulki. Długo działający. Malutkie granulki, więc nie ma problemów, żeby siewnik sobie przyjął ten granulat. Także ja będę najpierw wysiewał trawę, potem będę wysiewał granulat. Już pokazuję Wam, co my dzisiaj potrzebujemy do tego zabiegu i opisuję, co my mamy przygotowane. Czyli na pewno potrzebujemy trawę. Na pewno potrzebujemy, znaczy nie na pewno, ale ja polecam używanie nawozu od razu, żeby ta gleba na start była mocniejsza, bo wiecie, no samo założenie trawnika to jedno, pielęgnacja zarówno jesienna, jak i wiosenna, no i oczywiście podlewanie, to wymaga bardzo dużo pracy. Ja przykrywam zawsze dodatkowo podłożem typowym pod trawniki górną warstwę, dlatego że ziemię, którą tutaj mam, ja przekopuję, odchwaszczam, ale nie nawożę innej gleby poza tą górną warstwą. Potrzebujemy siewnik. Ja mam taki najprostszy siewnik ręczny. Może być siewniczek na kółkach. Różne formy. <clears throat> Wałek. Bądź jak nie mamy wałka, deska i młoteczek gumowy i jechane, tylko was rączka będzie szybciej bolała. Mój warek ma takie drobne kamyczki w środku, <laughs> co powoduje, że jest piekielnie ciężki.
I oczywiście grabki potrzebujemy. I dużo siły, słuchajcie. Ja może, panie operatorze, pan pokaże. Od borówek przekopywałem tutaj do malin. Maliny mam jeszcze nieogarnięte. Do malin. To wszystko było przekopane. Tamta część jest już zagrabiona, wyrównana. Ale tylko zagrabiona. Jeszcze nie ma przygotowanej struktury. Zresztą zaraz zobaczcie. Jest zagrabiona, była grabiona kilka dni temu. To wiadomo, siła, czas. I widać, po pierwsze, generalnie deszcz nam troszeczkę już ją wykrzywił, natomiast po drugie, nie ma bruzd takich typowych, jak od grabek czy od pługa rolniczego, jeżeli jest to na polu. Tutaj mamy zagrabione już w ten sposób, tak? Bardziej pionowo. I widać, że mamy takie fajne bruzdki, czyli bruzdy, w które fajnie nam powinna wejść trawa. Tam mamy przekopane, lekko zagrabione. Dzisiaj zamierzam tą całą część skończyć. No dobrze, czyli mamy przekopane, mamy nawiezione obornikiem, mamy, jeżeli gleba nie była użytkowana dłuższy okres czasu, to oczywiście wapno, dolomit ewentualnie, tak żeby wzruszyć działanie w tej naszej glebie. I jak już mamy to zrobione, sobie poleżało kilka dni, odchwaszczone oczywiście, to robimy te nasze bruzdki, raz jeszcze sobie gdzieś tam tą glebę przegrabiamy. Dalej proces wysiewu sam nie jest już procesem zawiłym. To przygotowanie gleby, bym powiedział, że jest bardziej zawiłe. Wsypiemy sobie do siewnika. Jedyny problem, jaki dzisiaj mamy, słuchajcie, to wiatr. Także słuchajcie, trawy ładniejsze, czyli te samozagęszczające, te trawy generalnie grubsze, one dłużej wschodzą, nieco dłużej, ale efekt, wierzcie mi, że będzie lepszy. Dobra, słuchajcie. O, niestety muszę nisko, bo strasznie wieje. I efekt jest taki, że mi tu połowę wywieje. Słuchajcie, tak wieje, że ja to jeszcze raz przegrabię i jeszcze raz zrobię dosiewkę, ponieważ boję się, żeby nie było miejsc, w których nie ma trawy.
A te wiatry jednak powodują, że gdzieś tam nam widziałem, czułem, jak leci na boki ta trawka. Październik, słuchajcie, dzisiaj jest 12. No i co? W zeszłym roku były upały. W tym roku jest nieco chłodniej, ale jaki też plus? W tym roku jest dużo wilgotniej. Ta ziemia nie była podlewana. Ja ją lekko zroszę. Jeżeli za bardzo będziemy nawadniać trawę, to trawa nam może gnić. Zwróćcie uwagę, że nasionka w glebie nam mogą wygnić, więc uwaga z tym. Dobra, zaraz damy drugi dosiew. O, patrzcie, jeszcze lekki nadmiar zebraliśmy. Dobrze, ja teraz zrobię drugi wysiew. O, akurat moment, gdzie nie wieje. Więc zobaczcie, jak fajnie leci, jak fajnie nam wchodzi między bruzdy ta trawka. Muszę trochę dosypać. Zresztą teraz już aż tyle nie wsypujemy. No dotnij sobie, Franuś, dotnij. Jak? Sucha, dobrze wysuszona.
Fajna.
O!
Ale się wysypało.
Ale się wysypało, ale nie zginie trawa. O, znowu mi wieje. Niestety taki dzień, taki czas, jesień. Piękna, ale i wieczna. Nie chcę, żeby mi w tą stronę za bardzo posypało trawę. Dobra. Słuchajcie, mamy dużo trawy. Sypiemy tą trawę. Będziemy oszczędni. I to, co się wysypało też. Dobrze, teraz ten nasz wspaniały nawóz. Siew traw. Jest napisane, działa 100 dni. Czyli długo działa. Słuchajcie, nic sobie nie przygotowałem, żeby tu wsypać. Spróbujemy z wiaderka dużego.
Co fajne, że faktycznie możemy go siewnikiem wysiewać, po pierwsze. Po drugie, możemy równolegle z trawą. Producent również zaleca z trawą. Ja wolę mimo wszystko osobno, bo chcę widzieć tą trawę, chcę widzieć, że nie mam miejsc pustych bez trawy. A tak to trochę bym wizualnie gdzieś tam to zatracił. Zobaczcie, jaka Ameryka. Pyk, pyk. Gdyby nie wiatr. Dobra, słuchajcie, muszę trochę dosypkę zrobić. Ale na szczęście opakowanie jest bardzo duże. Zobaczcie, wsypałem jeden siewnik. Prawie nie widać, że tu coś ubyło. Sypiemy drugi. A z ciekawości zobaczymy. No, musimy sobie procentowo obliczyć, na ile nam to tutaj wystarczy. Ale zobaczcie, jak biało od nawozu.
To też trochę wygląda, jakby śnieg napadał.
Tak, trochę śnieg. Mamy śnieg tej jesieni. No dobra, co, będziemy żałowali? No nie, po to wydajemy kasę na trawę, po to wydajemy kasę na ziemię, że nie pożałujemy, co? Chytry traci dwa razy. Wałek. Panie operatorze. Lecimy z tą ciężką pracą teraz, co? Dobra. Wałkiem pod różnymi kątami działamy. Tak, żeby jeżeli zrobimy na wprost, to żeby ta gleba nam się również z innej strony wyrównała. Zwróćcie uwagę, tu było równo z płytą ażurową. O ile mi się zapadła gleba, była nieźle przekopana. Tak trzeba sobie.
Dobrze, moi drodzy, ja was nie będę już męczył. Wywałkuję sobie całą resztę tej części, jak i cały trawnik. Pokażę niedługo zdjęcia, jak ona będzie wchodziła, jak będzie wyglądała. Po procesie wałkowania lekkie przegrabienie, na górę czarna ziemia i jeszcze raz wałeczek. A wałkowanie na różnych płaszczyznach spowoduje nam to, że ta ziemia nasza tutaj się też wyprostuje. To, że widać teraz ślady naszych stóp, nie ma co się stresować. Wierzcie mi, ten ślad zaginie potem. Tu widzimy, że muszę wygrabić, bo lekka górka się zrobiła. Także wałeczek nam też pomaga. Zrobiliśmy tak. To teraz lecimy tak. Dobrze, moi drodzy. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Zapraszam do subskrypcji kanału. Mam dość na dziś już. To jest dopiero mały fragment zrobiony, jeszcze dużo przede mną. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.
Subskrybujcie!
Subskrybuj.